Witajcie. Tak. Gramy dzisiaj w Hello Neighbor. Chyba gry nie muszę wam przedstawiać. Jest to Alpha cztery. Do historii chyba też właśnie muszę przedstawiać. No. Let's go. Dobra. Więc ogółem trochę ogarniam, bo widziałem parę gameplayów. Nie pamiętam z tego zbyt dużo, ale no. Cel jest taki, że musimy się dostać do piwnicy, którą tam ma sąsiad. A żeby tam się dostać, musimy odblokować różne kolejne piętra. Na każdym piętrze może być jakiś klucz. I tam można się dostać, tak? Do tego wiatraka. Anyway. Nie, nie rzucaj, kurwa. Dobra. Dobra, lewym się to przybliża. Ja pierdolę. Sterowanie w tej grze jest upośledzone, jak nie wiem. Teraz tak. Wchodzimy, shiftem się widzę, że biega. Chyba go słyszałem. Bo gdzie my jesteśmy? Co to? Czy ja coś zrobiłem? Trzeba dłużej przytrzymać, żeby coś się wzięło w ogóle. Jezu. Chyba tam jest. On tam chyba jest. On tam chyba jest. On tam chyba jest. Nie, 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 nie. Jak ja dawno nie gram w grę horror żadną. Wiem, że to nie do końca horror, ale jednak. Dobra, włazimy, co nam, co będziemy się z tym pieprzyć? A. Nie było tego, a tu?
Odłożymy sobie to, bo mi z wizję zasłania. Kurwa, nie tak głośno. Nie, nie, tragedia. Idzie, idzie. Strach. Nie, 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 nie. Ja stąd idę, ja stąd idę. To jest ten pokój. A! Nie, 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 kurwa. Kurwa. Dobra. Here we go. Czyli teraz tak. O nie, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest. Eee. Dobra. Sąsiedzie. Gdzież ty się znajdujesz? Pułapkę postawił skubany. Możemy to w tym rzucić? Możemy, możemy, ale on to słyszał, ale on to słyszał, usłyszał, usłyszał, usłyszał. O, źle. To jest źle. A. Okej. Dobra. Bez zbędnego pierdolenia. Wbijam mu się na chatę. Dobra. Napierdalamy. Gdzieś do nowego miejsca się dostałem. Czasami może chyba wbijać przez kluczyk, widzę. Dziurkę do klucza. Dobra, gdzieś wskoczyłem. Nie wiem czemu. Okej. Okay. Jezu, myślałem, że ten stołek to ten sąsiad. Okej, pamiętam tą część. Pamiętam. Mm, nie, cicho idź. Dobra, jest chyba na dworze. Jest chwila czasu dla siebie. Czułem się tu bezpiecznie. Czy właściwie chcę coś sprawdzić? Czy jak jego tu na górę zluruj? Jest chyba na dworze. Skąd? A, a! Niby tego chciałem, ale w praktyce...
Czy da się jakoś tu wizję zmienić? Halo? Dobra, nie będę się z tym teraz pierdzielił. Poza odcinkiem. Idę. Cześć, właściwie to jest mój voice reveal. Dobra, dobra, e, wow, voice reveal, dobra. Chuj. E, to jest Hello Neighbor. Hello Neighbor, tak? F B I open up. Gdzie on kurwa jest? O, Jezu! Ja pierdolę, no. Speedrun robimy. trzy, dwa, jeden. A, słuchajcie. Najpierw zrobimy coś innego. Bo on sk- Jeszcze ją weźmie, weźmiemy jeszcze? Można więc do tyłu, zajebiście. Wyjdziesz, panie sąsiedzie. Wyjdziesz? Nie wyjdzie. A szkoda. Dobra. Dream Speedrun Music. Tu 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 tu. Kurwa. Gdzie co to jest? To jego pułapka. Sąsiedzie. Aha. No tam se poszedł. Więc może to jest możliwość dla nas. O, postawię pułapkę na rzecz. Ale on nie wie, że... O nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Pan sąsiad? Panie sąsiedzie. O. Pokażę teraz, jak tylko tam dojdę. Jeszcze chciałem tylko, bo widziałem kiedyś takie coś na YouTubie. To bo chyba on wyszedł do korytarza. No czekaj, przecież może rozwalić okno. Zlurujemy go tu. Eee, speedrun!
Szafa, szafa, szafa! O. Czyli to E się wchodzi do szafy, dobra. Gdzieś tu jest. Halo, uspokoisz się? Uspokoisz się? Dobra. Macie tego protipa. Ludzie się tutaj teraz pierdzielą, żeby dostać się tam na drugą stronę. Cały YouTube się tam pierdzieli. Ale ja wam pokażę protipa, którego nie znajdziecie nigdzie na YouTube. Macie tu, włazicie na stół. Czemu tu nie kradnie? Nie, tu nie ma lampy, kurwa. Włazicie na stół. Skaczecie na lampę. Bo tak. Bez na dworze. I skaczecie tu. Nie. I on nie może tu teraz przejść. So macie całą górę do eksplorowania.
Professor McFarland? What is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Dobra. Wszystko zamknięte.
Well, I am rather busy.
I'm kinda busy.
Good to see you. Great. Where are you stationed?
Dobra.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Dobra. To jest jedyne miejsce, gdzie możemy przejść.
Your you know already. I'm executive
Ale ja tam nie doskoczę.
The cop guy?
Jezu.
Site wide.
Wpieprzniemy go fotelem.
Mac, why do you... Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Dobra. Tylko jak tam nie doskoczę, to spadnę do sąsiada.
Good to see you.
Dobra.
You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months. But with your clearance, you know already. I'm executive ComCon.
Eee...
ComCon?
Aha.
Site wide.
No tu chyba jest. Kurwa, ta fizyka.
Mister Mac, why do you...
Skąd? Halo?
To widzenie przez ściany. Znam to.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Przed. Czyli tu nie mogę się nigdzie dostać.
Great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving months.
Coś za obrazami jest?
But with your clearance, you know already. I'm exec of the Comcon, Jiggs. Yeah. Like why? Don't blame me for your orders.
Nie, chyba nic nie ma. Pamiętam tylko to, że ta gra ma cholernie trudne zagadki. I że na tym piętrze trzeba było właśnie chyba się dostać do tego klucza. No coś jeszcze parę rzeczy zrobić. O, kamera. Zaraz będzie. Czy możemy z tą kamerą coś zrobić?
Professor McFarland? Yes, what is it?
Tak, yy, dobra.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Um, um, ech. No.
Great.
Um, um, e,
Gotten around to giving a straight answer to that one for four months.
tak.
Your clearance, you know already. I'm exec of the
Hem, gdzie on może być?
Yeah. Like why?
Czy, czy on telepatycznie zamknął te drzwi?
Your orders?
Okej. Nigdzie tu się nie dostaniemy. Czemu tu jest tyle zamkniętych drzwi? A to do czego służy? Nie, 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 do otwierania bramy tego nie chcemy, tego nie chcemy. No to słyszał, prawda? On to słyszał? Czekajcie, bo sąsiad może otwierać drzwi w całym swoim domu. To otworzymy. I go tu rozlurujemy. Halo? Panie sąsiadzie. Ktoś tu rzuca obrazami w pana domu. Musi pan to sprawdzić. O, tak, tak. <laughs> On mnie nie zauważył. On mnie nie zauważył. Zauważ mnie.
Halo? Panie sąsiedzie. Kurwa mać. Czy to, czy kto kontroluje? Tak, tak, chodź, chodź, chodź. Otworzysz mi te drzwi? Otworzysz? Coś zrobisz? Kolejny speedrun. Zamknijmy, proszę. Czy jest tu coś, co możemy zrobić?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Dobra, zrobię cięcie i poczekam, aż on cokolwiek zrobi.
I am rather busy. It's Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ja tutaj już tylko kurwa.
I wonder if we could come in for a minute.
Ja już chciałem powiedzieć, że ja już tu tutaj trochę siedzę i on cały czas mi żadnych drzwi nie otworzył. Już nie wiem, co ja mam tu robić. Mogę mu okno rozwalać, mogę mu wszystko rozwalać. Ale ja chcę wejść tam. Ja chcę wejść tam. No, muszę coś, czymś jego trapa zdezaktywować. Pójdziesz? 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 Wow. Ale trzysta sześćdziesiąt walnąłem. Dobra, dobra, nie bądź tam, nie bądź tam. Dajcie mi spokojnie pomyśleć. Wszystkie drzwi zamknięte.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. I am rather busy.
Można to otworzyć, można coś z tym zrobić.
Right along to McGregor, that's his whole life. Good to see you.
Nie rozumiem. Na tą grę potrzeba mózgu.
I haven't gotten around to giving us an answer that one in four months. With your clearance, you know already.
Na tą grę trzeba mózgu.
Like the ComCon, Chief. The ComCon?
To coś wyżej jeszcze jest.
Yeah. Site Y. Me for your orders.
To jest cholernie wielkie.
Dajcie mi gdzieś przejść.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis, the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Rzesz. A zobacz swoim pułapkę. Tak. Fizyka. Dobra. To jest skrzynka energetyczna i tu można wyłączyć prąd. Kamery w te... Tych drzwi nie widziałem. Czekaj. O, tu jest jeszcze kolejny cały segment. The fuck. Tu coś jest. Nie wiem, co to, co to coś... Gdzie to jest? To jest tym korytarzem na schody. Są tu takie drzwi zamknięte. Czy to jest jakaś drabina na górę? The fuck, co to jest? Nie, no, actually nie mam pomysłu, co ja mogę teraz zrobić. Dobra, obchodzi wokół domu, spróbujmy teraz. Schowamy się do szafy, schowamy się do szafy. Wejdźmy tu. I tu. Okej, okej. Coś mamy. Nie, nie wiem, nie mam, nie wiem.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Ma pierwszy odcinek.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Wprowadzenie.
I wonder if we could come in for a minute.
Spróbuję coś w międzyczasie ogarnąć. Jak się tu dostać. Albo tu. Albo tu. Bo pomarańczowego klucza jeszcze trzeba. A to coś zostawia.
Well, I'm getting a straight answer to that one in four months.
Nie, to do tego trzeba mózgu.
I'm exec of the ComCon did. The ComCon?
To może wszędzie może tutaj się dostać. Nie wiem. Dobra.
Mac, why do you...
Nie no.
Skąd? Coś z samochodem może zrobić? Albo z czymkolwiek? W ogóle zobaczmy, co my tu sobie przywieźliśmy. Klucz! Klucz i jabłko. Czy... Do czego to jest klucz? Czerwony klucz. I nie pamiętam, żeby tu był jakiś czerwony zamek. Czekajcie. A do piwnicy? Nie. Nie patrz. Dobra. Coś mi się wydaje, że bezsensowne jest to drążenie w to. Muszę to sobie ogarnąć między odcinkami. Więc dobra. See you next time. Jak będzie mi się chciało nagrywać.